Cześć! Często w praktyce można spotkać się ze sformułowaniami określającymi żywność jako na przykład nieprzetworzoną, wysoko przetworzoną, czy z angielskiego ultra przetworzoną, generalnie tego typu określenia. I od razu niby w tym zakresie pojawiają się pewne skojarzenia. Tak? Świeże warzywa to produkt nieprzetworzony, fast foody to produkt wysoko czy też ultra przetworzony. Natomiast większe problemy pojawiają się w środku między tymi skrajnościami. Pojawiają się też pytania, jak rozróżniać to zwyczajnie w praktyce. I o tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do materiału. Istnieje w tym zakresie konkretny system oceny od Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw Wyżywienia i Rolnictwa, FAO, tak zwana klasyfikacja nowa, która dzieli produkty spożywcze na cztery grupy. Żywność nieprzetworzoną i minimalnie przetworzoną, żywność przetworzoną, żywność wysoko przetworzoną oraz przetworzone dodatki kulinarne. Po kolei. Po pierwsze, żywność nieprzetworzona i minimalnie przetworzona. Są one w jednej grupie i to w sumie dość logiczne, bo po prostu niektóre produkty spożywcze, które są nieprzetworzone, zwyczajnie wymagają obróbki przed spożyciem. Chodzi o część jadalnych roślin czy też zwierząt, na przykład gotowania, usunięcie niejadalnych części, pasteryzacji, mielenia i tak dalej. Natomiast są to produkty bez dodatku, na przykład soli, bez dodatku tłuszczu i tak dalej. Znajdują się tu m.in. warzywa, owoce, grzyby, jaja, mięso, mleko, orzechy, pestki, nasiona czy zboża. To taka trochę najbardziej intuicyjna grupa i rozróżnienie między żywnością nieprzetworzoną i minimalnie przetworzoną nie jest szczególnie istotne. Numer 2, i tu właściwie oryginalnie znajdują się przetworzone dodatki kulinarne, więc najpierw o nich. Przetworzone dodatki kulinarne to oleje, masło, smalec, generalnie tłuszcz jako dodatek, cukier i sól. Są to głównie substancje pochodzące z grupy pierwszej, ale są to zazwyczaj produkty przemysłowe do przygotowywania i przyprawiania posiłków. Rzadko, jeśli w ogóle, są konsumowane samodzielnie. Są one używane zwyczajnie w połączeniu z żywnością. Kolejna grupa, trzecia, to żywność przetworzona i tu jest to swego rodzaju zlepienie wcześniej wspomnianych dwóch grup. A więc jest to żywność minimalnie przetworzona lub nieprzetworzona, do której dodano przetworzone dodatki kulinarne. Stosuje się też tutaj dodatkowe procesy jak konserwowanie, gotowanie, wypiekanie i generalnie żywność przetworzona charakteryzuje się tym, że zwiększa trwałość produktów spożywczych lub też wpływa, modyfikuje, poprawia ich walory sensoryczne. W praktyce to konserwowane warzywa, konserwy rybne w oleju, większość świeżo upieczonych chlebów, niektóre rodzaje przetworzonej żywności zwierzęcej, takie jak szynka, bekon, wędzone ryby czy sery.
Granica między trzecią a czwartą grupą, czyli produkty wysoko przetworzone, jest czasami dość cienka. Żywność wysoko przetworzona jest tworzona przemysłowo, z wykorzystaniem wielu technik i procesów przemysłowych. Często dodaje się do niej chociażby różnorodne dodatki do żywności. Znajdziemy tu na przykład gazowane napoje słodzone, słodkie, tłuste czy słone przekąski, pakowane pieczywo i bułki, ciastka, herbatniki, wyroby cukiernicze, ciasta i mieszanki ciast, płatki śniadaniowe, jogurty owocowe, gotowe dania, parówki, fast foody i tak dalej. W XXI wieku ta grupa obejmuje mnóstwo produktów spożywczych. Jak do tego podejść w praktyce? Generalnie powinniśmy dążyć do spożywania żywności głównie z grupy pierwszej. To podstawa. Grupa druga, czyli dodatki kulinarne, w rozsądnych ilościach mogą poprawić walory smakowe czy też technologiczne posiłków, natomiast w nadmiarze mogą już być problematyczne i sprzyjać konsekwencjom zdrowotnym. Grupa trzecia, czyli połączenie grupy pierwszej i drugiej, może stanowić jak najbardziej element zdrowej diety, ale tutaj już trochę bardziej powinniśmy zwracać na nią uwagę, uważać na część produktów. Natomiast grupę czwartą, czyli żywność wysoko przetworzoną jako ogół populacji powinniśmy ograniczać. To żywność, która jest przy okazji wysokokaloryczna, wysoko smakowita, ze względu na swoją miękką strukturę sprzyja przejadaniu się, też szybszemu jedzeniu, co w konsekwencji może prowadzić do problemów zdrowotnych. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się wartościowy. W opisie tego odcinka zostawiam link do oryginalnego tekstu, do oryginalnej klasyfikacji, jeżeli ktoś jest zainteresowany większą liczbą szczegółów, natomiast oczywiście dokument jest w języku angielskim, to zapraszam. Tymczasem to już tyle ode mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!